Witam wszystkich hodowców, tutaj Sebastian, no i dzisiaj znów smutny odcinek. Były dwa obce, jakieś jasne znowu. Spędziłem te te. Jasny się wrąbał. Gołębia uratowałem, ale no słaby jest. Tego bardzo słaby wręcz. No niestety oberwał tym razem pasiaty znów, już drugi raz w swoim życiu. Pod tam pod spodem jest, no dużo krwi ma. Niestety. Nawet inaczej grucha. Pier. No, siły nie ma nic zrobić. Noga go bardzo boli. No. Dzięki mojej szybkiej interwencji został uratowany. Dosłownie w chwilę, zobaczcie, co mu zrobił. Gołąb jest. Nawet gruchać nie ma siły. Morlinka by umarła, bo Morlinka jeść nie umie. Aby stary zginął. I w ogóle nie wiadomo, czy przeżyje. Nie spodziewałem się szczerze dzisiaj ataku. Nie spodziewałem się zwłaszcza tego, że będzie mi brał najlepszego gołębia, no niestety. Dwa ataki jastrzębia w jego życiu i dwa udane w niego. I dwa razy ja mu życie uratowałem. Raz wpadł w choinki, a tym razem no. Bardzo szybko się pasiaty, chciałem powiedzieć, że ocknął. Dosłownie jak odleciał, dosłownie nawet nie tracił czasu i spierdział. Do gołębnika nie wlazł, tylko siedział tam przed domem taki schowany. Nawet się nie ruszał, rozumiecie? To normalnie, normalnie mógłbym go klepać i tego, i on nic by nie zrobił. Tak się bał. Wepchany w ścianę i siedział tam. Widziałem, jak uciekał. Myślałem, że do gołębnika wpadł, ale nie. Na szczęście nie wziął go. Morlinka nawet nie wie, co się stało. Już zobaczcie, znowu dwa obce i znowu atak jastrzębia. Człowieku, te obce, te ataki. Dość mam tego wszystkiego serdecznie potem. Nie spodziewałem się, że dzisiaj dokonam drugi film z takiego czegoś. Tak w ogóle dalej chcę się parzyć, tylko ten jej przeszkadza. Ten mały, siwy, no. U mnie pocztowe mają słabe życie. Chodź, chodź ty, chodź. Chodź do swojego męża, chodź. On nawet nie wie, że pasiaty został poturbowany, nie. Ona fruwała wtedy i je, i je rozbił. Tylko pasiaty dał się rozbić, a wszystkie trzymały się w kupie dalej, a pasiaty jak zwykle się rozbił. Może też tak obok stada lata i...
O, tak. No i on teraz słaby się zrobił. On już nie do latania będzie na razie znowu przez jakieś kilkanaście dni. O, ta chce się parować. Ta nawet nie ma siły tej odgonić. Może widziała, co się stało. Wciągnął go. W wodzie go brał na całe, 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 całe nogi mam mokre. Biegłem jak szaleniec, powiem wam, po niego. Nie tracąc ani sekundy czasu cennego, ale nawet nie tracąc czasu, widać, co zrobił. Z gołębiem. Poranił drugi raz. Po raz drugi poranił, już raz był atak. No ale wtedy zabił Kalina kilka dni wcześniej. A później właśnie brał pasiatego. No i dzisiaj. W tamtym roku brał pasiatego, w tym roku również bez pasiatego się nie odbyło. A wiecie, ten jastrząb robi mi to po złości. Znów samiec atakował, tylko wtedy i też go złapał. Budapeszt niestety był też taki poraniony, to zmarł, więc miejmy nadzieję, że chociaż ten wyżyje. Staruszek mój. Pasiaty. Oj, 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 aż, aż, aż mu z buzi krew wyleciała. Tak, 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 tak mu sobie zrobił, że aż po prostu z, z dzioba mu krew wypływała. Morlinka prosi matkę. O, on nie ma siły nawet wstać, od razu się uwala z powrotem, bo próba wstania kończy dla niego niepowodzeniem. On był przerażony, on coś wyjątkowo bardzo mówi, jastrzębia boi i tego. Ta, ten te chodziły i ten dalej grucha se, bo ma gdzieś, bo go nie wziął i dlatego ma gdzieś. No niestety, to się tego znów zaatakował jastrząb. Nie jestem w stanie tego opisać. Znów, znów. Wiadomo, obce były dwa, to chciałem. Coś tam mówię, może zejdą. Bo wiadomo, no. Obce. Tamtego. Spędziłem, akurat on się poderwał z tą swoją. No i niestety. Więc grucha dziwnie. Nawet nie ma siły jej odgonić. Wynocha, wynocha.
Jastrząb jak zwykle bierze moje ulubione gołębie. Stara się wyżyć na każdym. Wywarł presję znów. W tym ataku szybko byłem szczęśliwy, bo myślałem, że nic mu nawet, słuchajcie, mnie nie zrobił, ale skrzywdził go jeszcze bardziej niż wtedy. To. Wtedy to go tylko lekko pazury powijał, to go wtedy lekko złapał, a teraz to go mocno z całej siły trzymał. I tego. Ej, to jastrzębie, to jastrzębie. Dali, wzięliśmy jego rany wodą utlenioną i zobaczymy. Ja się z wami żegnam. Smutny film, po raz drugi. Drugi film jest smutny, no niestety. A dalej chcę się parzyć z tym szymerkiem. No niestety, jastrząbiowi się udało tym razem zabrać. Pomimo tego, że darłem się nic. Miał mnie gdzieś serdecznie. I gdzieś. No przykro mi, no. Ten film jest bardzo smutny. Jeszcze wcześniej, no, jeszcze w poprzednim filmie jeszcze ją ganiał. Cieszyły się, a teraz on leży poraniony, bo popierdzielony jastrząb się wrąbał i złapał. Jastrząbiowi by wystarczyło pięć minut, żeby go zabić. Jak już go tak złapał, tak poranił wystarczająco tym. Pomimo tego rany, jakich otrzymał, ta, to się zerwał, a ta, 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 kiedyś jak ją, nie, to jest samiec, ale jego samica kiedyś brał jastrząb, to ona jeszcze przez ponad dziesięć sekund siedziała tam w miejscu, pomimo tego, że nic jej nie zrobił. No a ten od razu się ocknął i spierdzielał, jak jastrząb spieprzył. Na miejscu go skubał. Widziałem, jak jastrząb jeszcze uciekał, myślałem, że go, że go, że go brał ze sobą, bo co, coś tam takiego siwego było, ale patrzyłem po chwili, a go brał pasiatego, bo pasiaty w krzakach leżał i patrzę, spierdziela, pasiaty obok mnie przylatuje. I wracam się, bo wiedziałem doskonale, że nic innego nie mógł wziąć. No i nie wziął, no. Ale po raz kolejny zaatakował na mojego gołębia. I to jeszcze na mojego pięknego, ulubionego. Mam nadzieję, że wyżyjesz to i przejdzie ci. Miejmy nadzieję.
Niestety został ranny. Został krytyczny cios. Bardzo dobrze go jastrząb tym razem złapał. Wcześniej tylko lekko mu nabił. Dlatego lekko mu pazury wbił, nawet jeszcze krew się nie lała. Tak mu. A teraz to go tak poranił, że... Ale znów go na miejscu wzięliście brał. Jest taki ciężki, że go jastrząb nie ma siły wynieść. To to się cieszy, reszta się cieszy, nawet tego. Latało tylko chyba z pięć gołębi to. Krymek tą swoją latał, ta latała, on latał, jeszcze tam tego. To jakieś dwa białe wchodziły. I te dwa młode, Paweł z tym chmurą chodziły, dwa. Tylko one usiadły szybko, więc miały szczęście. Gdyby próbowały latać, no to niestety by się to nie zakończyło. Wiadomo czym, no. Pasiaty rozbił się i niestety widać, co się stało. Dobra, pozdrawiam. Szczerze nie spodziewałem się, że tu przyjdzie drugi film mi nagrać. Miejmy nadzieję, że mu przejdzie, ale ból po jego ranach, jak tak spojrzałem, to byłem w szoku. Jak zobaczyłem, że on takie rany mu zrobił. Wbił w niego swoje pazurska. No i no, samiec nie ma siły nic zrobić. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie kciuki za pasiatego, żeby wyzdrowiał. Wyszedł z tego cało, no bo już teraz tak łatwo może nie być. Inne gołębie sobie gruchają, a te niestety nie może nic zrobić, bo został poraniony. Dobra, pozdrawiam. Szok totalny. Niespodziewany atak. Niespodziewany. Znów, znów musiał ten koszmar zobaczyć, co wcześniej, jak był, jak był młodszy. Po raz drugi zobaczył swój koszmar. Dzisiaj. Dobra, pozdrawiam, bo to jest naprawdę smutne. Idę już, żegnam się z wami. Życzę dobrego, udan-, nieudanych ataków jastrzębia. No u mnie akurat się udał jastrzębiowi. Udał się, bo poszarpał, ale na szczęście go nie zabrał. No on jest ciężki, by taką widynkę złapał, by ją wyniósł daleko. Dobra, ja się z wami żegnam i cześć.